Uwaga, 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 wysadza!
To wbrew pozorom naprawdę niewielki i w pełni kontrolowany wybuch. Stanowił część ćwiczeń, w jakich uczestniczyli polscy i niemieccy policyjni pirotechnicy. Poza tak efektownymi elementami warsztaty antyterrorystów z obu krajów polegały głównie na wymianie wzajemnych doświadczeń, opracowaniu kodów komunikacyjnych niezbędnych przy realizacji zadań oraz zapoznaniu się z już użytkowanym i nowo zakupionym sprzętem. Szczególną uwagę niemieckich funkcjonariuszy wzbudził używany od kilku lat przez polskich pirotechników robot inspektor.
System wymiennych końcówek jest bardzo prosty, ponieważ polega to na
Es ist sehr einfach, das auszutauschen.
odkręceniu modułu, odpięcie wtyczki
Ja, einfach die Schraube abnehmen und die anschließt.
i wyciągam.
Program poprawy bezpieczeństwa na terenie pogranicza polsko-saksońskiego umożliwił doposażenie pododdziałów w sprzęt użytkowany na co dzień przez polskich i niemieckich pirotechników, służący między innymi do zwalczania terroru kryminalnego.
Sprzęt, w jakim my, je-, my jesteśmy wyposażeni oraz policjanci niemieccy, yy, za bardzo nie odbiega od siebie. Zarówno Niemcy, jak i my moglibyśmy się zamieniać sprzętem i w stu procentach realizowane, re-, realizowalibyśmy powierzone nam zadania. Natomiast, y, program, y, który teraz był realizowany, w-, zapewnił nam fundusze, y, które pozwoliły nam na zakup, y, nowego, wysoce specjalistycznego sprzętu.
To nie są jednorazowe działania. Mamy już wygrane trzy projekty, złożone są kolejne trzy i na następną perspektywę finansową dwa czternaście dwa dwadzieścia też będziemy próbowali, aby, aby zapisy dotyczące bezpieczeństwa znalazły się w tym programie.
Podczas ćwiczenia zgrywającego w symulowanej akcji szturmowej na budynek, w którym przebywają poszukiwani przez policję obu krajów przestępcy, niemieckim antyterrorystom wsparcia udzielają polscy pirotechnicy. Grupa przed szturmem opracowuje taktykę działania i ściśle określa zadania dla poszczególnych funkcjonariuszy. Najważniejsze jednak jest to, że już wypracowali oni skuteczny system komunikacji.
Po co policyjni antyterroryści, pirotechnicy przeprowadzają takie ćwiczenia?
Przede wszystkim po to, żeby wypracować pewien wspólny sposób działania pomiędzy nami jako polskimi funkcjonariuszami, a policjantami z Niemiec.
Nie tylko pirotechnicy, ale i inne służby antyterrorystyczne obu krajów spotykają się na warsztatach, ćwicząc szereg scenariuszy wspólnych działań oraz zapoznają się ze sprzętem. Fundusze pochodzące z Unii Europejskiej pomagają w tym, by zarówno polscy, jak i niemieccy policjanci trenowali i pracowali na jak najnowocześniejszym sprzęcie. Wydawać by się mogło, że istniejące bariery komunikacyjne spowodowane mówieniem w dwóch różnych językach zostały tu również w bardzo dobry sposób zastąpione przez niewerbalną komunikację, która w tych dynamicznych akcjach pomaga w tym, by perfekcyjnie realizować każde zadanie. A zadania to poważne, dotyczą bowiem zwalczania terroryzmu kryminalnego na terenach przygranicznych.